Efektywne zarządzanie zasobami ludzkimi w firmie wiąże się z wieloma wyzwaniami, ale kluczowym elementem jest system obsługi wniosków pracowniczych, szczególnie tych dotyczących zmiany wymiaru etatu. W tym kontekście warto zwrócić uwagę na moduł płace i kadry w systemie Comarch ERP Optima. To narzędzie, które oferuje zaawansowane opcje umożliwiające optymalizację procesu zarządzania kadrami. Moduł ten jest kompleksowym rozwiązaniem, które sprawdzi się w firmach wszelkiej wielkości. Jego elastyczność pozwala na bieżące dostosowywanie do zmieniających się przepisów oraz indywidualnych wymagań przedsiębiorstwa. Kluczowe funkcjonalności obejmują obsługę danych personalnych pracowników oraz zleceniobiorców, zarządzanie umowami i wynagrodzeniami, a także konfigurację ubezpieczeń społecznych i zdrowotnych. Dzięki temu zarządzanie danymi staje się proste i przejrzyste. Gdy dochodzi do zmiany wymiaru etatu, niezbędne jest zaktualizowanie danych kadrowych pracownika w systemie. To znaczący krok, który wymaga otwarcia formularza danych kadrowych i odpowiednich modyfikacji w zakładce Etat. Nowe informacje, takie jak data zatrudnienia czy warunki umowy, muszą być wprowadzone, a to wszystko można zrobić łatwo i szybko poprzez system Comarch ERP Optima. Zmiana wymiaru etatu zazwyczaj wiąże się również z modyfikacją wynagrodzenia. Dlatego system umożliwia aktualizację stawek oraz dodatków, co sprawia, że zarządzanie finansami jest jeszcze bardziej zautomatyzowane. Comarch ERP Optima oferuje także narzędzia, które znacznie usprawniają te procesy, pozwalając na seryjne operacje na danych pracowników. To idealne rozwiązanie w przypadku większych zmian organizacyjnych. Raportowanie jest kolejną istotną funkcjonalnością systemu. Generowanie różnych zestawień może być niezwykle pomocne w analizie zmian etatów, co umożliwia lepsze podejmowanie decyzji w obszarze zarządzania kadrami. Możliwość wglądu w historię zmian etatów pozwala na śledzenie postępów oraz identyfikowanie trendów. Co więcej, integracja z innymi modułami Comarch ERP Optima jest kluczowa, ponieważ zmiana wymiaru etatu wpływa na wiele obszarów działalności firmy. Dzięki połączeniu z modułami finansowymi możemy mieć pewność, że wszystkie informacje są aktualizowane oraz odpowiednio księgowane. Bezpieczeństwo danych i zgodność z obowiązującymi przepisami to kolejne korzyści, jakie niesie za sobą wdrożenie modułu płace i kadry.
Możliwość przechowywania dokumentacji w formie elektronicznej jest nie tylko wygodna, ale również przyczynia się do oszczędności czasu i zasobów. Aby optymalizować proces obsługi wniosków o zmianę wymiaru etatu, warto postawić na jasno spięte procedury wewnętrzne oraz regularne szkolenia dla pracowników działu kadr. Dzięki pełnemu wykorzystaniu możliwości, jakie daje system, można znacząco usprawnić obieg informacji w firmie. Podsumowując, moduł płace i kadry w systemie Comarch ERP Optima, mimo że nie oferuje dedykowanej funkcji do obsługi wniosków o zmianę wymiaru etatu, jest wyposażony w szereg narzędzi, które mogą znacznie uprościć ten proces. Jego elastyczność, automatyzacja i integracja oferują firmom wsparcie w skutecznym zarządzaniu kadrami, co przekłada się na wzrost efektywności całej organizacji. Jeśli więc myślisz o optymalizacji procesów w swoim przedsiębiorstwie, warto zasięgnąć porady doświadczonych specjalistów z firmy neoSmart, którzy pomogą dostosować system do Twoich potrzeb. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.